No dobra. Fuh, jestem jeszcze w szoku. Panie i panowie. Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Jest trzecie podejście do tego pola. Jestem, nie wiem, czy widzicie i kojarzycie, jest to trzecie podejście na to pole. Zobaczymy, co się będzie działo. Pogoda jest o wiele lepsza, jeżeli o to chodzi. Nie pada, troszeczkę słoneczko wychodzi. Także jest fajnie. Lekki wiaterek, no ale jeszcze w miarę jest dobrze. Także co chciałem mówić? Cóż, chcę jeszcze raz to zbadać to pole, no bo nie daje mi jakoś tak satysfakcji to pole, ale chcę się pobawić jeszcze, wiadomo. Także nie będę długo przeciągał. Widzimy się przy pierwszym kołeczku, przy pierwszym sygnale. Także do za chwilę. No dobra, powiem Wam, troszeczkę wiadomo śmieci, ale jest lepiej, jest naprawdę lepiej. Troszeczkę lepiej się chodzi. No, <laughs> co znaczy lepiej? No tam, gdzie woda już nie stoi, to się chodzi. Ale mam jakiś sygnał. Jest to jakaś większa część czegoś znowu. Wygląda na, że jest w patynce nawet. O, bo co to tutaj jest? Proszę pana. Nie wiem, ale to jest w patynce i to jest jakaś część od czegoś na pewno. O proszę, słoneczko wychodzi pięknie. Musimy to trochę przeczyścić, ale może być to od jakiegoś garka nawet, tak? Tym bardziej, że tutaj obok na polu znajdowałem kawałki nóżki od garnków starych. No, także tak to wygląda. No dobra, może coś wyschnie, to o wiele lepiej coś pokażę. Dobra, ciężkie. Do następnego. Także jakiś potencjał malutki zaczyna się robić. Dobra, do następnego. Taki dosyć malutki dołeczek, jakieś góra 10 cm. Jak już widzicie tutaj z boku, mówiłem, to pole jeszcze zaskoczy. Ja stawiam, że to jest klamra, ale kawałek. Oczywiście. Ale to jest klamra. No i to bardzo ładna klamra, proszę, proszę. I to bardzo piękna klamra, proszę. Ach, mówiłem, to pole jeszcze zaskoczy. Jest to naprawdę stara klamra. To jest na 100% średniowiecze, jak byk. Ja muszę ją trochę oczywiście przeczyścić, wyczyścić. Jest jeszcze wszystko na nie, także no fajnie, bardzo mi się to podoba, zaczyna mi się tutaj podobać. Zawsze jeszcze można uderzyć tam. Tam też mam jeszcze jedno poletko, ale pięknie zaczyna się robić, bardzo ciekawie. Także wcale nie muszę w głąb pola wchodzić. No, także jest piękna klamerka. Dobra, trochę wyczyszczę, jeszcze raz się nagram. Jeszcze raz ją Wam pokażę, albo na podsumowanie ją pokażę, będzie lepiej. Dobra, do następnego. No, powiem szczerze, może będzie lepiej, może będzie na tym polu po ostatnich wypadach będzie lepiej, wiadomo, no nie mogłem wejść, ale może być, że będzie fajnie. Mamy jakąś krągłość.
Tutaj. O ile się nie mylę, tak, dokładnie. Już nie wiem, ale stawiam na guzik. Ale tak, to jest chyba guzik. Dokładnie. Starszy guzik, proszę bardzo. Także fajnie. No, widzicie, zaczyna się coś dziać. Jak to się mówi, na wszystko potrzeba troszeczkę czasu. Dokładnie. Także mamy guziczek, jest jakaś krągłość. Jest super, fajnie. Dobra. Do następnego. Kolejny sygnał. Nie wiem dokładnie, co to jest. A nie wiem, kawał blaszki czy czegoś, nie mam pojęcia. Wygląda jakiś miedziany dings. Cholera wie, o co chodzi. A nie wiem, nie wiem. Wygląda na stare, ale to tylko może wyglądać oczywiście. I może być stare. Tak? Może kawałek jakiejś części wida od czegoś, nie wiem, nie mam pojęcia naprawdę. A kawałek ołowiu, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Sorry za wiatr oczywiście, dobra. Widzimy się przy następnym. Nie jest to nic ciekawego, a widzimy się przy następnym. Dobra, kolejny sygnał. Nie wiem, co to dokładnie jest. Jest bodajże, jeśli nie mylę, tutaj w tej bryłce. Bardzo nisko bił. Bardzo dziwnie bił. Co to jest? Jakaś nabijka, ćwiek. Tak. One tak dosyć nisko biją, to się zgadza. To się zgadza, one tak dosyć bardzo nisko biją tutaj, przynajmniej u mnie. No, także tak to wygląda. Jakieś okucie może od jakiegoś siedzenia albo od czegoś innego. Mógłby to też być jakiś guzik, nie wiem. Muszę po prostu wyczyścić i pokazać wam na... Sorry za wiatr oczywiście. Pokazać na podsumowaniu, także no jakoś tutaj daje radę to pole. No nieźle, coś wychodzi. Dobra. Także widzimy się przy następnym. Kolejny sygnał. Sorry, że tak mówię, ale chyba mnie choroba rozkłada. Ale to wszystko jeszcze zobaczymy. <laughs> Chyba jakiś kawałek ołowiu, to bardzo duży, bardzo ciężki. Także tu też któryś kawałek ołowiu wychodzi z kolei. Także też być może tu jakieś obozowisko było. Albo po prostu tereny łowieckie też, tak? Tym bardziej weszły tutaj dwie muszkietówki i po prostu wygląda na to, że było może jakieś odlewisko, odlewali pociski. Także nigdy nie wiadomo. Dobra. Do następnego. Dobra, mamy coś kolejnego. Leżało na wierzchu, nawet nie wbiłem łopaty. Tutaj to jest. Jest zielone. To wam od razu mogę mówić. Oj.
Oj. Proszę pana. Hej. <laughs> Czyżby to było to, co myślę? Sorry za wiatr. Ale chyba mamy coś konkretnego, proszę pana. O, chyba mi dzień ktoś zrobił. Chyba mi ktoś zrobił dzień. Czy to może być to, co myślę? Nie, nie. Oczywiście, że jest to to, co <laughs> myślę. Ja pierdzielę. Ale numer. Chyba jest strzał i to bardzo, bardzo fajny. Kurna, to jest chyba rzymska moneta. Ja muszę ją trochę wyczyścić, zaraz się włączę. Ale chyba jest strzał dnia. Ja pierdzielę, ale numer. Dobra, zaraz się włączę. No dobra. Fuh, jestem jeszcze w szoku. Panie i panowie, zobaczcie na to. No jest to na 100% Rzym. Nie wiem jeszcze, co to jest dokładnie. Będę się starał coś znaleźć na ten temat, ale jest kurna strzał dnia. Bo ja takie końcówki roku lubię, dlatego lubię przed końcem roku zawsze wyskoczyć na pole, tak. Jest już po świętach, cisza, spokój. A propos wesołych świąt jeszcze raz. Usłyszycie to nie jeszcze raz, nie na pewno. Szczęśliwego nowego roku. Życzę każdemu takich oczywiście znajdek. Ja pierdzielę, ale mnie teraz normalnie rozwaliło, nie? Puh, także jest dzień zrobiony, ale oczywiście nie schodzę z pola, bo jak to się mówi, z placu bitwy się tak szybko nie schodzi, także szukamy dalej, chodzimy dalej. No jest nieźle, jest naprawdę dzień zrobiony, ale oprócz tego jest super zajebiście. A, co wam będę mówił, super. Naprawdę jest to druga moja moneta, oprócz tego rzymska. Pierwszy okazał się, pierwsza moja moneta rzymska jest w bardzo dobrym stanie. Jest oczywiście w muzeum. Okazała się jeszcze na dodatek być falsyfikatem wybitym 2000 lat temu, także jest nieźle, także bardzo się cieszę. No i super, także cóż, widzimy się oczywiście przy następnym. Super. Dobra, nie chcę zapeszać, ale mamy jakiś kolejny sygnał, jakąś kolejną starość. Tak to wygląda, albo mi się wydaje po prostu. Jest to na pewno w jakiejś patynie. Co to jest, panie? Nie, to nie jest nic starego. To nie jest chyba nic starego. Ale oczywiście to może się zmienić zaraz. Ja to trochę oczyszczę. Nie, to nie jest nic starego. Ale bardzo ciekawie wygląda. Nie. Wiecie, co to jest? To jest kawałek czegoś spalonego. To jest jakby taki ołów albo coś. Nie ołów, tylko sorry, aluminium albo coś takiego. Ale było nadpalone. Dobra. Do następnego. Myślałem, że coś zaczyna się dziać. Dobra, do następnego. No dobra, kolejny sygnał.
Już jestem prawie 2 godziny tutaj, ale mam ochotę jeszcze na chodzenie. Jeszcze z godzinkę na pewno, jak nie dwie. Także spokojnie. Ja obstawiam, że jest to plombunia. Wszystko na to wygląda. Piękna plomba z napisem, proszę bardzo. Także to pole zaczęło oddawać. To jest trzecie podejście i proszę bardzo. Widzicie, co się dzieje? Oprócz tej monety jeszcze proszę, jaka ładna plomba wchodzi. Proszę bardzo. Także jeszcze jestem w tych terenach, gdzie to wyschło wszystko, bo tu naprawdę nie można było chodzić. Ale teraz widzicie, już jest coraz lepiej. I proszę bardzo, jaka ładna plombunia. Ja ją doczyszczę, pokażę wam na podsumowaniu. Bardzo fajnie. No naprawdę bardzo fajna plomba. Super. Dobra, do następnego. No i co? Takie cudeńko małe wyszło. Chyba w związku z tym, że to jest aluminiowy kapsel, to no, zabrzmiało. Także jakaś buteleczka mała, nie wiem jaka stara, ale nie wydaje mi się, żeby była za młoda, ponieważ próbowałem to odkręcić, to jest korek. To nie jest jakiś gwint, tylko po prostu jest w ten sposób zrobiony, żeby był lepszy uchwyt. Ale ja to oczywiście jeszcze rozbiorę w domu i wstawiam, jak to wygląda. Także nie wiem, od czego to jest, tak. Bo wiadomo, jak to jest z tymi wszystkimi dziwnymi rzeczami zrobione. Także trochę się zasłoniłem od wiatru. Widzimy się przy następnym. No to co teraz? Kolejna jakaś tak jakby krągłość. Jest to tutaj i ciekawe, co to będzie. No ciekawa sprawa, naprawdę. No, ale nic ciekawego to raczej nie będzie. Chociaż. Chociaż naprawdę bardzo może nieciekawe. Ale jest jakiś ołów. To tak wygląda. Tak, to jest ołów. Dobra, a ja już myślałem tutaj, wiadomo, jakaś. Tym bardziej, że ten rant był tutaj widoczny. Ja pokażę, bo czekajcie, wyostrzy trochę. Tutaj ten rant był widoczny, tu jest takie załamania i tak dalej. Także, no dobra, to jest ołów. Okej. <laughs> Fałszywy alarm, ale naprawdę coś zaczyna się dziać. Dobra, do następnego. Fajnie, fajnie. Dobra, albo zaczynają się wychodzić śmieci teraz, albo po prostu zaczyna się robić bardzo ciekawie. Coś tutaj wyskoczyło. Ale to chyba będzie plomba. Tak. Ale taka... No, plomba, plomba. Dobra, myślałem przez chwilę, że to jest jakaś srebrna monetka. Dobra, kolejna plombunia. No i kurna cieszy, zawsze cieszy, prawda? O, proszę Państwa. Czyżby to było to, co myślę? Czyżby to była plomba z gwiazdą Dawida? Trzeba uważać. Trzeba uważać, bo będę atakowany. <laughs> Także tak to wygląda, ale ja ją przeczyszczę, przemyję jeszcze, zobaczymy. Także prawdopodobnie tak to jest.
O, nieźle, nieźle. Dobra. Dobra, do następnego. Kolejny sygnał. Jest to prawdopodobnie znowu plomba. Oczywiście, jeżeli chodzi o tamtą, niestety to żadna gwiazda Dawida nie była. Po prostu był taki wzór odbity od pieczęci albo od tej maszynki do robienia tych plomb. Także to jest chyba następna plomba. Leżała na wierzchu, praktycznie nie wbiłem nawet łopaty. Mocny sygnał. Elegancko. Tak, to jest plomba. Dobra, widzimy się przy następnym. No i tak jak mówiłem, tak jak wcześniej mówiłem, dużo, dużo wcześniej, godzinkę temu. Proszę bardzo. Stópka od kociołka. Proszę bardzo, także tak jak podejrzewałem, mówię, tutaj niedaleko mi też wyszły. Także no widzicie, wszystko zaczyna się potwierdzać. Także to jest stópka od kociołka. Już kiedyś też wam wstawiałem w jakimś filmie. Także tak to wygląda. Przed chwilą jeszcze mi weszła mi bardzo stara podkowa. Taki pół podkowy to tak wygląda, jakby to była od muła. Ale nie jestem oczywiście pewny, muszę to sprawdzić. Mam gdzieś tabelę, wstawię wam też oczywiście. No, także widzicie, to chodzenie się jednak popłaca. Proszę bardzo. Dobra, widzimy się przy następnym. Prawie trzecia godzina, jak jestem na tym poletku. Mam jeszcze siły, mam jeszcze chęci, naprawdę pół godzinki na pewno pospaceruję jeszcze. Tym bardziej, że jak będą takie rzeczy jeszcze wpadać, proszę bardzo. Piękna, duża maciorka. <laughs> Nie chciałbym z tego dostać, no ale wiadomo. Także jest to trzecia z tego pola. Także ja w poprzednim odcinku mówiłem, że to pole ma potencjał. Także, ale nie z tego powodu, co tam znalazłem przedtem, tylko po prostu tu idą, nie wiem, czy będziecie widzieć, tu idzie takie stare koryto rzeki jedno. O, dokładnie tutaj jest jedno, tu je widać, tu, dokładnie tam. I tam z góry, żeby was nie skłamać, idzie następne koryto rzeki. Tam za tym korytem jeszcze jedno koryto rzeki idzie, także to były takie jakby dołączenia, to jest wszystko suche, ale tam się woda zbiera, tam woda spływa, także to tam ma swoje znaczenie też, wiadomo, nie? No, także proszę bardzo, kulka muszkietowa, piękna sprawa, bardzo cieszy. Dobra, dosyć opowieści, widzimy się przy następnym, mam nadzieję, że jeszcze będzie coś fajnego. To jest trzecie podejście. No i tak wam powiem, to jest takie moje trochę takie fatum, że jak mówię, że czas do domu albo jeszcze pół godzinkę pochodzę, to proszę bardzo. No, teraz pytanko, co to jest? Czy jest to guzik, czy jest to moneta? To co, sprawdzamy? Sprawdzamy. Jest to moneta.
No ciekawa sprawa teraz się zaczyna robić. Nie, nie. A ja muszę to wyczyścić, naprawdę muszę to wyczyścić, bo jest to fajna, gruba moneta na 100%. No pięknie. Dobra, ja ją wyczyszczę, zaraz się włączę, bo nie chcę ją tam dobrze zajechać, ale ona już zaczyna wysychać, także ja zaraz się włączę. Super. No kurna, cały czas mówię, że nie wchodzą monety tutaj, nie? I teraz, no pięknie, dobra. Do za chwilę. Dobra. Ja wam powiem, ta moneta na pewno wyrzuci coś więcej w domu. Ja muszę troszeczkę bardziej tutaj przeczyścić, ewentualnie przesmarować. Także będziemy na pewno coś widzieć więcej w domu. Bardzo fajnie. Także przed chwilą powiedziałem, no brakuje mi monety, sygnał 28 na Minelabie to jest dużo, na 800 przy tych wartościach to jest naprawdę bardzo dużo, ale to jest też dosyć tłusty miedziak. No i dobra, także jest jakaś monetka, no druga monetka. Tamta pierwsza to jednak konkretna była, ale dobra, mniejsza z tym, euforia na później. Super, cieszę się, naprawdę dzień jest. Nie spodziewałem się, naprawdę nie spodziewałem się. Chciałem zmieniać miejscówkę, ale chyba dobrze tego nie zrobiłem. Dobra, widzimy się przy następnym. No, kolejny sygnał. Już jestem troszeczkę za słaby na to. Także mamy kolejny sygnał. Nie wiem, co to jest. Wyskoczyło jak Filip z konopi, ale podejrzewam, że to jest jakaś miedziucha. Tak. Jest to coś okrągłego, ale coś miedzianego. Nie wiem, może jakaś stara plomba miedzianego, przepraszam, ołowianego. O, proszę bardzo. Może jest to zabawka nawet. Tak to wygląda, że to jest zabawka znowu dziecięca. Nie wiem, musiałbym dokładnie oczyścić, ale to tak wygląda, że to jest znowu dziecięca zabawka. Sorry za wiatr oczywiście. A może jakaś, jeżeli będą dziureczki, oczywiście to jest na 100% dziecięca zabawka. A tym bardziej, że kształtem przypomina to już ten rancik tutaj. Tutaj, o proszę bardzo. Dobra, nie, jak nie, to nie. Zobaczymy, ja trochę przeczyszczę. Pokażę Wam na podsumowanie oczywiście. Także do następnego. Dobra, trzeba będzie się pożegnać oczywiście. Zobaczycie jeszcze, co znalazłem, tak mniej więcej niedługo, bo naprawdę wieje, wiaterek jest nie za ciekawie, ale nieważne. Także Wam pokażę, co jeszcze udało się znaleźć. Mniej więcej. Tak. Znalazłem jeszcze taką małą kuleczkę, oczywiście nie nagrywałem Wam tego. Tutaj jeszcze kawałek takiego czegoś. Oczywiście nie nagrywałem, to już widzieliście, to widzieliście. Trochę ołowiu wyszło tutaj, kawałek ołowiu oczywiście jeszcze. Tak, tu też jeszcze jakiś kawał ołowiu. No i z tych lepszych fantów oczywiście, no to jest fant dnia, tam nie ma co powiedzieć.
Jest jak jest, no nie jest ona za świeżej jakości, wiadomo, no ale teraz już bardziej widać, że jest tutaj, przedstawia postać jakąś. Może mi się uda jakoś to rozszyfrować. No jest zajechana lekko, no ale wiadomo, 2000 lat to nie jest młoda sprawa. Ewentualnie ma jakieś narośla. Też tak może być, wcale bym się nie zdziwił. Także tak to wygląda. Wiadomo, widać główkę. Także fajnie. Może być to Aleksander. Przepraszam, Aleksander, nie tylko Augustus, ale to jest wszystko do zweryfikowania. Postaram się coś znaleźć i wam wkleję. No ta jeszcze moneta nic nie pokazała, ale ona pokaże. Wiadomo, trochę plomb, trochę ołowiu tutaj zasadniczego. Proszę bardzo. Także o, plomba tutaj, tam chciałem pokazać, po wyczyszczeniu wyszło, że jest to plomba z Hamburga. Pisze tutaj Hamburg. Proszę bardzo, także bardzo fajnie. Coś tam jeszcze pokazała. Oczywiście ten kawałek tutaj od paska. Jest to też stary pasek, stara klamerka. Dobra, fajnie. I cóż, zostawcie to, co chcecie. Oczywiście lajki, subskrypcje, to już wszystko od Was zależy. I cóż, widzimy się przy następnym. Także do usłyszonka.